Szumem, co was wymazywał bez słów, twarz kasował, zostawiając dziurę czarną bez cienia znów. Stałem z boku, patrzyłem, jak wymazuje w mroku głębokim, rozszyfrowałem was jak zagadkę krok po kroku. Szerokim.
Czasem trzeba przemilczeć, zamiast gadać w głowie swej. Wyciągałem tożsamość, zostawiam dziury w banie tej. Robiłem duchy bez twarzy, kontrola w umyśle, co dusi mniej. Formuła prosta jak manipulacja w duszy, która wyje w jej. Czuj, pętla, zacisk przestrzeni, gdzie nicości pisk. Zjada kolory, słowa nadziei, łeb w rozprysk. Widzieli krokiem pustkę głośniejszą niż nowy miks. Bez nadziei pozy.
Patrzysz na siebie, widzisz dziś tylko kontur bez środka.
Bez pudła!
Wszyscy tracili imiona w szumie, co zjadał wszystkie sny. Duchy bez pamięci w pustce, która nie daruje nikomu, kto chciwy. Aż ktoś mi zabrał moje imię, pokazał, jak to działa w chaosie, a tutaj
Nie, nie, litościwy!
pierwszy raz zobaczyłem siebie pustego, taki stałem się płochliwy.
Nicość, którą kontrolowałem, pochłonęła tam, gdzie biby niby.
Stoję sam na szlaku w kracie, patrzę z boku na siebie w stacie. Byłem kurwa białych sumem, co cię kasował z mapy cię. Na świecie jestem lordem, teraz jestem ciszą, gdzie nie możesz usłyszeć ciebie, łapiąc się za torbę. Masz dwa słuchy, a jedną mordę. To słuchaj, by trafić w brodę. Ten, co ma wiedzieć, wie reszta pusta zwykłą kłodą, którą dźwignąć mogę.
Patrz, jak przemilczam minutę, zamiast walić w ryja. Rozszyfrowałem cię dawno, ale daję ci żyć, ale jak pęknie ci szyja.
Słowo! A poprawię z kija.
Łańcuch dusi każdy od więzienie, bez okien w mroku ostrzach. Fundament to sarkofag, korzenie jak kajdany w kościach. Każdy ruch niemożliwy, przeszłość przygniata do ziemi, grób gotowy. Nie byłem lekarzem, tylko rakiem, co się rozrastał się w ciągu doby, który pożerał was od środka pod każdym kątem, zakopani bez głowy. One to tego miejsca ozdoby.
Obserwuję, jak buduję mury wokół was bez zgody. Nie, nie, nie! To nie minie!
Przekształcam płynność w kamień, bo tak łatwiej kontrolować przeznaczenie.
Staję z boku, widzę grę, zamiast więzić weź przemilczenie. Każdy ma prawo do walki, nawet jak znam zakończenie.
Ziemia pode mną drgnęła, zrozumiałem, że moc to parę kamieni. Prawdziwa stabilność to elastyczność, niesztywny, nic nie zmieni. Cię nie wyłapią, są w ciebie, jesteście oślepieni. <laughs> Rozszyfrowujesz siebie jak obcy kod, znajdujesz błędy w pamięci.
O przemocy!
Pamiętam szum, co wymazywania nagrywali więził w lochach.
Krzyk pomocy!
Ziemia pękła, przesunięcie na planecie tektoniczne w środku i tsunami w połowie. Z klatki glebę żywą czuję przestrzeń pierwszy raz, ci powie.
Które w moi woris wasze zapis w akcji? Zwiky, zjawi ze czy nie? Mózgu przeciążenie, obłędu fiksacji, ocór, troski preparacji.
Rozszyfrowujesz siebie jak obcy kod, znajdujesz błędy w pamięci.
O przemocy!
Pamiętam szum, co wymazywania nagrywali więziów w lochach.
Krzyk pomocy!
Ziemia pękła, przesunięcie na planecie tektoniczne w środku i tsunami w połowie. Z klatki glebę żywą czuję przestrzeń pierwszy raz. Ci powie, nie wieź już daję grunt pod nogami, gdzie wybieracie w głowie.
Stoję z boku, patrzę, jak przemilczeć tą scenę. Zamiast ranić, rozszyfrowałem wszystkich, ale czasem trzeba dać błądzić, trzeba się zabawić. Powrotem w glebę żywą mogę być solidny, dawać przestrzeń w krainie tej. Nie więzie bracie, daję wybór, gdzie iść na szlaku w dolinie mej. Światło pali kłamcą, prawdą jest bronią, nie lekarstwem. Oświecenie jest gwałtem, sekret rzeźni krwawej, aż za dobrze się bawię.
Mrok pochłania wszystko, ciemność to pułapka, nie to minie moment i każdy ginie. Słońce pali, kurwa nie świeci na was wcale, akę co drugi staje na minie.
Prawdą was walę, jak pieśnią bezwolnie siada, wbijam cel w mur.
Wpasował się w czarny wór. Patrzę z boku, jak pałam do was prawdą, a wy szukacie zakażeń. Rozszyfrowałem każdą słabość, ale przemilczam minutę pełni wrażeń, bo nie każdy musi wiedzieć wszystko, nie każda prawda służy do marzeń. Byłem czarną dziurą, co pochłaniała światło, horyzont zdarzeń.